Gustaw Holoubek i Magdalena Zawadzka od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego do dwa tysiące ósmego roku byli szczęśliwym i zgranym małżeństwem, w którym na próżno było wypatrywać poważnych sporów. Aktorka bardzo przeżyła śmierć ukochanego. Do dziś jej serce przepełnia żal, a pustkę stara się zastąpić częstymi wizytami na cmentarzu, gdzie pochowany został jej mąż. Ostatni znów wybrała się na jego grób, dokonując makabrycznego odkrycia. Nie mieści się w głowie, że ktoś zrobił coś takiego. Gustaw Holoubek był miłością jej życia. Teraz z trudem pokazuje zdjęcie jego grobu od czasu śmierci aktorka, która zupełnie niespodziewanie przerwała jego małżeństwo z Zawadzką, minęło już dwanaście lat. Artystka nadal odczuwa ogromny ciężar z tego powodu. Brakuje jej ukochanego Gustawa, czego nie jest w stanie ukryć. Chętnie wspomina go w swoich postach na Facebooku, jednak jej kolejny post nie należy do najprzyjemniejszych. Zawadzka zamieściła w nim zdjęcie grobu ukochanego męża i obszerny opis, w którym opowiedziała o swoim odkryciu. Okazuje się, że ktoś przesunął płytę nagrobka. Drodzy przyjaciele, chcę się z Państwem podzielić tym, co mnie dzisiaj spotkało. Odwiedzając grób mojego męża Gustawa Holoubka na Starych Powązkach, zauważyłam, że płyta nagrobna została odsunięta przy użyciu jakiegoś narzędzia o kilkanaście centymetrów. Nie umiem sobie tego wytłumaczyć. Zgłosiłam ten fakt do urzędniczki w zarządzie cmentarza i nie wiem, co robić dalej, napisała rozżalona. Internauci są wstrząśnięci widokiem zdewastowanego grobu, aż trudno uwierzyć, że ktokolwiek mógł dopuścić się tak okropnego czynu. Sympatycy aktorki mają nadzieję, że sprawa szybko się wyjaśni, a wandale poniosą surowe konsekwencje swojego czynu. Źródło: Facebook. Następny artykuł.